Dzień dobry Państwu, w dzisiejszym odcinku będę łowił bardzo szkodliwe kreatury.
Ale ogromny.
I będę miał na nie bardzo ambitny plan.
A później coś z tego fajnego upichcić.
Jednak nie wszystko pójdzie tak, jakbym tego chciał.
Ale bida.
Ale przyjdzie mi do głowy bardzo dziwny plan awaryjny.
Wiewiórką szarą.
Będzie troszkę boleśnie.
O, skubany ma trochę siły w sumie, no.
Troszkę mrocznie.
Te dwa wielkie walczą ze sobą teraz.
I na pewno nietypowo. Zapraszam serdecznie na odcinek.
Dzień dobry Państwu i witam się z Państwem w terenie. W końcu w terenie i dzisiaj akcja łowienie raka sygnałowego. Czyli moja coroczna wyprawa, tak naprawdę częściej to robię niż co roku. Nie zawsze nagrywam, ale często wybieram się właśnie połowić troszeczkę raka, a później coś z tego fajnego upichcić. I tak będzie tym razem. Oczywiście raz już to nagrywałem i to jest jeden z popularniejszych filmików na tym kanale. Możecie sobie zobaczyć, jak to wyglądało wcześniej. Dzisiaj podobna metoda, z tym, że spróbujemy dwóch różnych przynęt. Zobaczymy, jak nam to wyjdzie. I mam fajny, ciekawy pomysł na nowe, inne danie. Tutaj pułapki już sobie rozstawiam. Wrzucę dwie, mam cztery. Ale dwie mi spokojnie wystarczą. Te są troszeczkę splątane. O, ale ta jest zabezpieczona i te dwie używam przeważnie do słodkiej wody, a te dwie do słonej. I tak z ciekawości w sumie to robię. Chcę zobaczyć, czy będzie jakakolwiek różnica, czy one rdzewieją. To są takie standardowe pułapki z eBaya. One chyba teraz około 10 funtów, czyli 50 zł kosztują. I oczywiście pamiętajcie, że te połowy odbywają się w Anglii i tutaj można sobie złożyć darmowy wniosek o taką licencję, która upoważni nas do łowienia raka sygnałowego w danym akwenie. A w Polsce panują całkowicie inne zasady, dlatego musicie się z nimi zapoznać. Na przynętę posłuży nam kocia karma, bo po prostu kiedyś kupiłem, nie zużyłem. A do drugiej pułapki włożymy anchois w oleju i zobaczymy, co będzie lepsze. A tak wygląda nasz zbiornik. Jest to po prostu staw służący do nawadniania sadów. Skąd się wziął tutaj ten rak? No szczerze mówiąc ciężko powiedzieć, ale bardzo łatwo się roznosi, dlatego że mogły go przynieść na przykład ptaki. Bardzo łatwo też można zainfekować takie łowisko przez przyniesienie podbieraka z innego miejsca, na przykład z rzeki, gdzie ten rak żyje. Rzucamy mniej więcej w tamtym miejscu, wzdłuż linii brzegowej, bo tam jest dosyć głęboko. Przywiążemy sobie sznurkiem do tych roślin tutaj, a jutro po 24 godzinach mniej więcej przyjadę je wyłowić. Klatki są składane. Rozkładamy sobie z dwóch stron. Pyk. Tutaj jest zamek do opróżniania. Zamykamy oczywiście. A z drugiej strony jest kieszeń na przynętę. Tutaj mam ładnie zwinięty sznurek, nie to co w tamtych. Oczywiście nie musi być to karma dla kota. Może być na przykład, nie wiem, krewetki, jakieś stare ryby, kurczak. Rak sygnałowy jest wszystkożerny i naprawdę, uwierzcie mi, przyjmie wszystko. I napychamy kocią karmę do tej kieszonki.
Pyk, zamykamy. Klatka gotowa do działania. Pyk i pyk. Ta sama sytuacja. Tutaj mamy zamkniętą. Ale sobie uklęknąłem w gniazdo mrówek, już mnie tutaj podziabały. I bierzemy śmierdzącą puszkę z anchois oleju. Ło, no tak. Żona będzie zadowolona na pewno. Nie musimy jej całkiem otwierać. Niekoniecznie jest w sumie nam wskazane, żeby one ją wyżarły całą tą puszkę. I mają gorszy dostęp, tym lepiej. To, że możemy ją tutaj wcisnąć tak półotwartą. Bo jak zjedzą, to wiecie, już stracą zainteresowanie pułapką, a tak to jeżeli nie będą miały zbyt dobrego dostępu, tym dłużej będą wchodzić do środka. Po bokach są właśnie takie otwory, tędy wchodzą, wpadają i już nie mają prawa się wydostać, dlatego że tutaj ta siatka się zwęża i nie pozwala im uciec. One się gromadzą tutaj dookoła w tych miejscach. Tylko sobie sprawdzę szybko sznurek, dlatego że nie chcę, żeby mi się zaplątał, jak będę rzucał. Dobra, wszystko jest rozplątane. I rzucamy tutaj blisko. Pyk. Tutaj sobie przywiążemy. Pyk. I jedna gotowa. I tutaj przy samym betonie możecie sobie zobaczyć jamę, dlatego drugą rzucę na razie tutaj. Widzicie takie oczka, taki tłuszcz na wodzie, dlatego że sobie myłem ręce tu przed chwilą. I to powinno też pomagać, jeżeli chodzi o zwabienie i o zapachy. Ale tak, rzucimy tutaj, przyjadę tutaj jak zapadnie zmrok i wjedziemy kamerą i zobaczymy, jak one się zachowują, ile ich tutaj jest, którędy one próbują wejść. I na przykład zobaczymy, czy będzie ich tutaj dużo widocznych na dnie dookoła tej pułapki. Także jedną tam na dziko, drugą tutaj. Mam jeszcze endoskop, kamerkę ze światłem własnym i w ogóle jestem bardzo podekscytowany tym. Także druga leci po prostu tutaj. Zobaczcie. Pięknie nam opadła na dno. Przywiązuję sobie tutaj do tej rurki i wracamy po zmroku. Wpływa tutaj świeże źródło, także woda jest dobrze natleniona i w miarę czysta. Idealne warunki dla raka. A jeżeli zastanawiacie się, czym one się żywią, jest tutaj też duża populacja karpia, czyli wyjadają po prostu ikrę karpia. Na pewno żywią się też na narybku karpia, ale najważniejsze to są kanibale i na metr kwadratowy potrafi być nawet kilkadziesiąt osobników, także zjadają się nawzajem po prostu. Paskudne kreatury z nich, naprawdę, ale za to bardzo smaczne i pożywne. Godzina 22:20, jesteśmy na miejscu. O proszę, widać ich tu trochę, coś je zwabiło. I to niektóre takie bardzo ładne okazy poczuły na pewno przynętę. Odpalam endoskop i sprawdzimy to endoskopem. Widać, jak niektóre się chowają do swoich jam. Tak oto wygląda mój sprzęt, taka taniocha trochę, ale lepszy mi niepotrzebny. Teraz łączymy z telefonem. I proszę bardzo, i mamy widok. Statyw tutaj elegancki. I lecimy. Tutaj widać, jak nam jeden wchodzi do klatki w tym momencie. Ten oto przyjemniaczek w tym momencie jest na drodze do wejścia do pułapki. Idź kolego, idź, nie krępuj się. Na pewno je troszeczkę przestraszyłem światłem i są trochę zdezorientowane. Część, widzę, wraca do swoich norek.
Ale tamten zmierza w idealnym kierunku, tak jak chciałem. Tutaj już widać jego ostatni otwór na przeszkodzie. Przechodząc ten otwór, idealnie wejdzie do środka. Nie będziemy na niego czekać, bo jest mocno zdezorientowany, ale tutaj widzę następnego przyjemniaczka. Ale ogromny. Muszę wam go pokazać, jaki on jest wielki. Z tego to będzie tyle mięcha. Zobaczcie tego byka. Ale potwór. Te dwa wielkie walczą ze sobą teraz. Ja cię kręcę. Ten jest ogromny. Ten tak samo. Bardzo terytorialny. Będzie z tego dużo mięsa dzisiaj w nocy. Teraz zaatakował kamerę prawdopodobnie, ale wszystkie idealnie zmierzają do klatki. Tutaj się nam chowa jeden. Tutaj idzie następny spory. A tutaj jeden się schował pod klatką. Taki ogromny, naprawdę duży, jak na raka. To jest bardzo duży. I zobaczcie tego wielkoluda. Ten jest naprawdę dorosły. Jest przepiękny. Zobaczcie, jaki on jest ogromny. Będzie teraz atakował kamerę prawdopodobnie. Przemieścił się pod klatkę idealnie. Ale potwór. Patrzymy mu prosto w oczy. W klatce na razie nic nie widać, ale widać pełno osobników się zbiera dookoła klatki. Dlatego, żeby nie przeszkadzać, zawijamy wszystko, gasimy światło i zostawiamy na jakieś 20 godzin. Tyle, moi drodzy, zbieram się, widzimy się tutaj jutro. I mamy następny dzień. I idziemy na, mam nadzieję, obfite zbiory, ale coś tutaj nie wygląda, jakby to były obfite. Zobaczmy. Ohoho. Ale bida. Bida straszna, naprawdę. Na pewno nie pomogłem tym, że przyjechałem tutaj wczoraj z latarkami, chociaż jeden ładny okaz jest, ale to jest nic. Takie oto okazy mamy. Ciekawe, czy one mocno dziabią. Dawaj, dziabnij. Całkiem. Całkiem mocno. O, skubany, ma trochę siły w sumie, no. Trochę zabolało. Zobaczmy, jak tam druga. No, w drugiej zdecydowanie też słabo, jeszcze gorzej. Także mięso dla kota się lepiej sprawdziło, bo tutaj mamy tylko dwa okazy w miejscu, gdzie było anchois. Także im nie posmakowało.
I tak oto wyglądają nasze łowy. Te dwa, co wczoraj widziałem, były o wiele, wiele większe. Przynajmniej 2-3 razy większe od tego. Także plan jest teraz taki, że wrzucamy je z powrotem do pułapek, skąd mamy pewność, że one nie wyjdą. Przywiozłem sobie troszeczkę peletu, to jest pelet halibut. I tym peletem zasypiemy do pełna te kieszenie. Zostawimy tą puszkę, bo ona nic nie przeszkadza, tam są jeszcze kawałki mięsa w niej. I wrzucimy pułapki z powrotem. Zostawimy na jakiś tydzień, a po tygodniu przyjadę i zobaczymy, jakie będą rezultaty. Powinny być o wiele lepsze. Zresztą wiecie, jak to w Anglii jest. Pogoda jest jaka jest, nie jest zbyt ciepło, jest około 16-17 stopni. Dlatego może dlatego one tak nie żerują dosyć intensywnie jak ostatnim razem. Mięsa zostało sporo. Ło, przesypałem trochę. Dosypujemy peletu do pełna. I już nie będę rzucał tej koło murku, tylko wszystkie rzucę obok tych krzaków. I to samo robimy z tą drugą, z tym, że tak jak mówiłem, zostawiamy tą puszkę. Dajemy do pełna. Ciach do wody. Poszło na dno. Tutaj wrzucamy raki. Wrzucimy je troszeczkę dalej. O, niech będzie tam. I niestety plan z ugotowaniem pysznego dania i pokazaniem wam tego mi się nie uda w tym tygodniu, jak widzicie, dlatego że jest zbyt ich mało i to po prostu nie jest warte zachodu. Jak wiecie, bardzo mnie fascynuje temat pozyskiwania jedzenia własnymi siłami, naturalnego jedzenia tego typu, chociaż to jest inwazyjny gatunek, ale jednak pozyskany samemu i właśnie w szczególności, gdy są to gatunki inwazyjne, czyli działające niekorzystnie na naturalne środowisko, a zwłaszcza te wypierające rodzime gatunki. I tutaj mam taki troszeczkę kontrowersyjny plan, dlatego że w Anglii jest problem z inwazyjną wiewiórką szarą. Tak, wiem co myślicie, ale jest to gatunek, który wypiera rodzimą wiewiórkę rudą. Tutaj się mówi na to wiewiórka czerwona. I dajcie znać, co byście myśleli o odcinku Złap i ugotuj wiewiórka szara. Może być to bardzo ciekawy odcinek. Moi drodzy, jest sobota, wy to oglądacie w niedzielę, także ja to nagrywam wczoraj dla was. Nie udało się stworzyć mojego ambitnego dania, ale nic straconego. Zobaczymy, co się w tych klatkach będzie znajdowało po tygodniu przebywania ich w wodzie. A to na pewno zobaczycie w następnych odcinkach. Dziękuję za uwagę i do następnego. Trzymajcie się, cześć.